Wszyscy zdążyli, proszę bardzo. Ja też. U, tu, tu, tu. <laughs> Mogę tu? <laughs>
Jadę Bartuś z wami, otwieraj!
Trzeba było mówić, ci kask wziął. <laughs> Na tym.
Już mogę wsiadać?
<laughs> U, tu, tu, tu.
Nawet całkiem ciepło teraz.
Uważaj. O, cześć, hejeczka. O, ale to nie ja dzisiaj, to on. <laughs> Ja na przyczepkę.
Ale jak zwykle będziesz prowadził.
Gdzie? Ja nie będę mam jechać, ja jadę za tobą. <laughs> Do Krynicy. No, na Orneta Pasłęk też tak myślałem. Będzie bezpiecznie. Tylko ty, Janosik coś mi nie gada, kurde. Jestem na miejscu ustawki, doleciałem, co prawda jak zawsze, może nie jak zawsze, co prawda spóźniony, bo nie jak zawsze. Jak organizuję sam wyjazd, to zawsze na nim jestem pierwszy. Tak samo Paweł już się tutaj na pewno naczekał, ale przede wszystkim dzięki, że poczekaliście na mnie chłopaki, bo pół godziny mniej więcej obsuwy. Na szczęście inni też ledwo zdążyli, więc e, razem wszyscy sobie polecimy, zobaczymy trasę nad morze. Generalnie na motocyklu wam poopowiadam co i jak, zresztą słyszeliście, już jest bajecznie. Nie, trzeba go uszykować. Ja też tego od tego. E, dzisiaj odpalałem dopiero pierwszy raz, nie? Także pierwsze uruchomienie, pierwsza jazda, pierwsze wheelie było, człowieku. Normalnie jakbyś, jakbyś dziewicę dopadł, kurwa, wierzga nogami, skacze, biega. <laughs> Taka we mnie tam w środku, nie? Ale ciepło to jest, kurde. Jak się jedzie, to tak sobie, ale... Ale ten, w sensie nie wziąłem podpinki do spodni, ale chyba się cieszę, bo zaraz będzie cieplej i tak. Kurwa.
Alosza.
O, halosza, halosza. Uuu, naprawdę gorąco, kurde. Jak na słońku to bajera. Nie no, jak jedziesz to nie, bo teraz jechałem, to już tak wiesz. Na urządzeniu. Nacisnąłeś od góry?
Tak, jest włączone.
No to cała historia. Ale powiedział ci open mesh? Bo ty nie musisz się nigdzie łączyć.
Z tyłu guzik, kurde, nad tym.
Ten na górze chyba. Raz. I, i musi ci powiedzieć me, mesh coś tam.
Mesh in the can, coś tam, open mesh, kanał pierwszy będzie.
No już i powinien być. Tyle staliście, kurde, że się nie ten nie zrobili, no.
Czekaj, Janosika.
Bo ja tego to nie znam, jak guziki działają, bo tego nie używałem. Bo to jest... E...
Dobra, jestem.
O, jest. Ale słychać ładnie teraz.
Dobrze?
No, ale nie pluj tak, bo kuźwa. <laughs>
No ja też chuj dobrze słyszę.
Zajebiście, nie? No. O! A, nakedy to chodzą, nie to co te turystyki.
Kopię w gardło.
<laughs> Kufe, kuferki. <laughs> O, nakleiłeś? Nie no.
Była, no to co?
Load limit, wiesz. Trzy kondony więcej nie. No dobra, lecimy, Patrysio. dwadzieścia minut już jeżdżę. Wyobrażacie sobie? <laughs> A ten to nowy taki jakiś, co? <laughs> Ten to nowy jakiś taki. <laughs> A śrubki sprawdzałeś?
Brudny już.
Nic nie odpadło? <laughs>
No, wszystko chyba sobie.
No dobra. Chłopaki gotowi, gotowi.
Dobra, jadziemy.
Łoto to to! <laughs> Którędy to tam jechać?
Ja pierdolę.
To w lewo, nie? O, już mam pół zbiornika paliwa, a przed chwilą był pełen.
A później katował z tego od siebie tam.
<laughs> Trochę przydzidowałem, nie powiem, że nie. Trzeba się trochę, wiesz, wjeździć. Ale w, w nekedzikach to grają te wydeszki. Słychać ładnie. Ale na nekedzie dzisiaj będzie pizgać. <laughs> Dlatego ja nie brałem dziewiony. Zresztą dziewiona nie gotowa. Lusterka nie ma. No, pani kochana, dawno nie byłaś w Olsztynie, co? No. <laughs> Kuśka wodna, gorąco mi. Muszę szybę uchylić. Ale pięknie jest, słoneczko. Kurde.
piętnaście stopni tu się pokazuje.
No, bo staliśmy może, tam z dwanaście pewnie jest. Spokojnie, żeby się przejechać, kurczę, trochę załapać. A to i tak w ogóle ile to kilometrów? Ze sto sześćdziesiąt gdzieś, nie?
No, gdzieś tak będzie.
A ja mam antenkę rozłożoną? A, rozłożoną.
Patrz jak przygrzało. Na prawo pa.
<laughs> W krótkim rękawku. Bajera. <laughs> O, ale zobacz, jak zwracamy uwagę, wszyscy się patrzą. Uhu.
Bo coś nowego motocykl o tej porze roku, co?
No gdzie? Nie, no właśnie, to tak żeśmy zawsze wyjeżdżali. osiem lat temu, osiem lat temu była taka sama runda. Tu w prawo, nie? Chyba.
Tak.
Tak.
Dobrze mówię? Dobrze mówię.
Tak.
Tak, tak. Trochę słychać tam z tyłu.
<laughs> Nie? Trochę tam brzęka. Pika to bym zrobił odcinkę. <laughs>
Nie straż patrzcie, kurwa, z kościoła wracają.
E, ta zabawa.
No co, na początek sezonu?
Ta,
Kurde.
O, o, a już, pa.
lektorat pisowski, kurwa, proszę pana.
Idzie i macha głową, kurwa, od lewej do prawej.
<laughs> Młody tam pokazywał, piąteczka. O, babka też.
O, o.
Uuu, ucieszyła się, zobacz.
Eee.
Oczko mrugnęło w okularach.
Ta leginsika przeszła.
<laughs>
<laughs>
Żeby ona wiedziała, jakie to komentarze lecą, ja pierdzielę.
O, zatrzymała się, patrzy, no. <laughs>
Łydo, łydo.
No. Na motungu jak jedziesz, to jakbyś się z kumplami na browarze spotkał.
Na, na dobrej wódeczce.
<laughs> Na wódeczce. Pogadacie, pojeździcie. Aby do dobrego, później już będzie git. I co, szybki powrót będzie pewnie z tej skrynicy.
To zobaczymy.
Standardowy. Nie.
Czemu to jest? Kamilos nie może pedałować, tak nie wiadomo jak.
A, racja, ty. Ale nie, to już będzie miał dwieście kilometrów.
O,
<laughs> Trzeba tak do siedmiu tysięcy.
to też mało.
siedem osiem tysięcy obrotów.
A?
No, tam, no to i tak będzie ze sto siedemdziesiąt pewnie.
No za trzydzieści kilometrów będę miał sto zrobione.
A... <laughs>
To ten, B M C to mi powiedział, że najmniej to sześćset muszę przejechać na pierwszy przegląd, nie?
No to masz tutaj, czekaj, yy, osiemset, tysiąc dwieście, o, w Yamasze jest.
osiemset, tysiąc dwieście.
Inaczej ci nie wygeneruje. A, nie sprawdziłem na dron radarze, gdzie, gdzie lata dron, bo tutaj lubią latać. O, motor jedzie.
Jedzie jakiś.
Uhu. Siema, brachu. Mała pojemność jakaś.
sto dwadzieścia pięć.
Tak, chyba taki mniejszy romet.
Tak, dał się tak nieśmiało chłopina ten.
<laughs> Machnął. <laughs> Samochodem siedemdziesiąt do pracy wiecznie. <laughs> Naprawdę.
Za strach w oczach?
Nie, ale jakoś tak dziko. <laughs> Trochę z innej półki sprzęt.
Na za rok szykuj dziesiątkę.
<laughs>
<laughs> A tu dziewięćdziesiąt koła już.
A co tam?
A jak szybko?
Chłopak. A no, szy szybka jak szybka?
No powiem ci, że czuję, że wyżej wieje, nie? Ale i tak przy tej prędkości większej was nie słyszę. To nie wiem, czy kask, czy szyba, ale pewnie szyba, bo wiadomo, kask i tak nie wyciszy wiatru.
No, na tym, a te. I co, gdzie mają stać niby, bo ja dalej nie mam.
Na wylocie, kilometr dwadzieścia.
Te futerka.
Ty, dziewią-, dziewiątka ma ten, dziewiątka ma większą, większe koło niż Tracer?
Eee, nie, takie samo.
Się mniejsze wydaje.
To jest ta sama fela w ogóle. No, nie no, piętnaście stopni to już tak naprawdę można pojechać, o. W Alpach miałem pięć, <laughs> jak przejeżdżałem.
Osiem, jak osiem żeśmy przesz-, przyjechali, nie?
No.
Tak było. I wyjeżdżaliśmy też było chyba dziewięć czy dziesięć.
Jedzie?
Jak w Austrii byliśmy, nie?
No. No. Nie trafiłem dwójki. <laughs> Kuźwa. Muszę tu wajchę przesunąć trochę.
Cholera.
Fabik, ty tak nie napierdalaj, proszę ciebie, tych gwoździ, bo jak będziesz Tracera chciał sprzedać, to kurwa na filmach wszystko będzie widać.
Nie, czy... No. No ja, co mu się stanie, człowieku? To znaczy, że już nauczony wszystkiego. Można ganiać. Usiądziesz na takiego, to włączasz tryb, Fabik jechał i jedziesz.
A sam jedzie.
<laughs> Jak, jak co? Nie zrozumiałem cię.
Jak, jak ta B M W R S jakby ganiała po tych winklach tutaj.
Nie, no na pewno fajnie, bo ona, ona jest dosyć długa. A, no właśnie.
O kurwa, ale jest ciężka, nie? trzydzieści kilo więcej.
Ale to nie, mo, nie musi być przełożenie takie duże na to. U nas
Że, że wiesz, bokser na dole siedzi, nie?
w sensie chodzi mi, że tu nie ma w zasadzie takich, wiesz, zakrętów, żebyś przez, z jednego w drugi musiał natychmiast mocno, wiesz, pchał ci kierownicę, no nie?
Aha.
No nie, bynajmniej takie mam wrażenie. W ogóle jak teraz dzisiaj tu jadę, to mam wrażenie jakby strasznie dużo prostych, a przecież to tyle winkli zawsze było. Jedna z fajniejszych tras. No ty! A ciekawe, kiedy jazdy testowe będą robić, nie?
No.
Sam bym pojechał z tobą, wiesz, pojechalibyśmy sobie na dwa motungi, ja też bym coś chciał na testy się przejechać.
To jak będę na teraz na przeglądzie, a myślę, że będę gdzieś za dwa tygodnie,
No.
tak sobie, tak sobie ustawię, to się zapytam, kiedy ja sobie jakieś będzie można
Kiedy będą robić, no, można by się umówić, kurde, ja bym się przejechał też.
No. Ale piasku jest jeszcze.
Jest, jest, bo ja widziałem, jak tam przyspieszyłem, to się kurzyło strasznie, nie?
O.
Tak fest, ale przy wysepkach, no.
Najgorzej przy tych wysepkach.
Ale w ogóle, Kamil, ciebie dużo lepiej słychać niż tego, Pawła. Paweł...
A to żeś mi kurwa takie badzienie sprzedał.
Nie, a jaki masz mikrofon zamontowany?
A pałąku przy ryju sam.
A, jest różnica jednak. Jest e, nieźle już, o tak bym powiedział.
O, coraz cieplej. O, już tak, tak.
No w przyszłym tygodniu to chcę zrobić trasę tam, e, takie otwarcie sezonu, no nie?
No mówiłeś, że gdzieś tam na Ostrołękę będziemy ładować.
No, zaraz dzisiaj wrócę, to muszę przygotować te, jakiś plakat i coś i wrzucić. Tylko nie mam dostępu, kurde, do strony. Muszę wysłać to i do tego, do Jama sklepu.
O, to, to... A co myślisz, że ktoś przyleci ze Ostrołęki tam, z tamtych okolic?
Nie, no my w tamtą stronę jedziemy. Ale nie, a nie, no że na Jama sklep, wiesz, opublikować, nie?
No tak. O. A gdzie na ziemię będziemy topić?
<laughs> Topić w szklance, kuźwa. <laughs>
A, a to na powrocie już.
Ale piachu leży w pipę, no.
Leży, leży, a to te, te, te fajne winkielki tutaj.
Nie ma co świrować.
E,
No, nie, wiesz co by było najgo-, najchujowsze chyba jakbyśmy dostali jakiś duży mandat czy coś, nie?
na początku sezonu, no.
No, to razu cię tak zdołuje, że wiesz. Ale ładnie się robi, kurde, jest fajnie, no. To jest super traska na rozruszanie kości.
Tak. Normalnie w sezonie to podstawowy.
Tak. <laughs> A dzisiaj kulturalnie sto sześćdziesiąt. W miejscowościach do stu pięćdziesięciu.
Tak.
<laughs> Bez przeginania.
Tak filmu czasem nie wrzucaj.
<laughs>
W końcu na dotarciu.
Tak.
No właśnie. Mi się będą się przyczepiać w serwisie, nie?
Tak.
Co ty teraz to się wszystko tam zapisuje, jak manetkę nawet otwierasz, czy, czy jak z niej korzystasz, w sensie czy dużo gazu dajesz, czy mało, czy często hamujesz, czy nie, nie.
Teraz mi to mówisz?
<laughs> Wszystko się zapisuje, naprawdę, nie?
<laughs> No domyślam się, nie? Czarna skrzynka.
A na tym, ale też fajnie, bo jest adaptacyjny komputer, który uczy się twojego stylu jazdy. Jak będziesz jeździł dynamicznie, to ten komputer tak będzie tym motocyklem sterować do jazdy dynamicznej, żeby on lepiej jeździł, nie?
Aha.
A jak ktoś jeździ spokojnie, flojowato, to ten motor będzie inny dla niego. Dostosuje go do, wiesz, do kierowcy. To jest fajne i niefajne, bo trzeba później go resetować, pamięć podręczną, żeby się od nowa uczył. Jak się zmieni kierowca na przykład. Bo zanim się nauczy, to długo trwa.
Zaraz na radio będą krzyczeć. O kurwa, ustawiajcie się, jedzie czterech, pięciu.
<laughs> Klienci.
O,
Ja wczoraj drzewka przycinałem, człowieku. O, w mordę. Spakować wszystko, w kładzie olej wymieniłem. Z Piotrusiem, z Piotrusiem na rowerek.
Już?
Z Martą na imprezę.
A, a dzisiaj kurwa spóźniony na imprezę z kolegami.
No, spóźniony tam parę minut, no. Nie tak źle. <laughs> Na tym. Nie, ja się nie, ja w ogóle nie, nie zakładałem wczoraj, że dzisiaj będę jeździć, ale mówię, tak wróciliśmy wcześniej, bo mieliśmy jechać gdzieś do Warszawy, do klubu albo do Gdańska. Ale zostaliśmy w Olsztynie, to mówię, wcześniej wróciłem, wróciliśmy, mówię, dobra. I tak Piotrek o szóstej rano ci skacze na łóżku, już wiesz. Tata, wstawaj.
Śmiesznie teraz jak jadę, to jeszcze tak bardzo odpuszczam do zakrętów. I tak jadę w tym zakręcie i sobie myślę, kurde, jak wolno. <laughs> Wiesz, wiesz, powinienem jechać ze trzydzieści więcej. Że nawet nie idzie się dobrze złożyć.
Ali no.
Nie klnij tak, bo jedziesz do tych filmach później. To... <laughs> Jedzie tak, że wiesz. Cześć. Cześć, siema.
Siema. No, a teraz, a później, ty!
No, no.
A tu wam zaraz powiem.
No.
Fabik mówi, że klnie, nie? Na, na filmie ten, co się żeśmy pozamieniali na motory, nie?
No.
A później ten film cały obejrzałem i tak, ja już przestałem kląć, a Fabik kurwa mi tam sadził cały czas. A ja nie najwięcej.
Ty, ty weź troszkę mikrofon dalej od ust.
Dalej, no, bo tak trochę trzeszczy.
Tu w prawo, nie? Dobrze jadę.
Tak.
Tak.
Bo ty masz za blisko ten mikrofon, dlatego tak może
E,
No to już.
zbiera. O, no weź teraz coś.
no, mówię, lepiej?
Nie, chyba za mało wypiłeś rano. <laughs>
Czekaj, spróbuję go jeszcze jakoś tu przez szybę. Dalej gdzieś. Niżej, lepiej?
O, może tak nie trzeszczyć, no.
Że wiesz, bo ty jak głośniej mówisz... Hej, hej. <laughs> Jak e, głośniej mówisz, to aż rozdwaja dźwięk, tak, nie?
Aha, dobra.
O, ale teraz, o teraz le...
No ideolo.
A weź teraz powiedz coś.
Mówię coś.
Hmm.
Lepiej, gorzej?
A może ty masz w ustawieniach coś za bardzo, to nie łapał.
No właśnie, co masz ustawione? Masz tam H D coś tam?
Nie wiem.
<laughs> Ja dzisiaj ustawiałem, bo robiłem update'y we wszystkich urządzeniach.
No ja też tego na H D sobie ustawiałem.
Co, podłączyliście Wi-Fi, żeby to, żeby nową wersję wgrać?
No też.
No nie, ja to po kablu przez kompa robiłem.
A ja mam ten, ten gwizdek Wi-Fi taki.
Tak, też tak mam, no.
No jest, jest też, ale nie ten. Nigdy tego nie używałem.
Ale ja nie, jak ja chciałem wszystko zrobić, to mi nie chciało tego Wi-Fi coś ogarnąć.
A.
A bo tu musisz połączyć zgodnie z procedurą i będzie wszystko działać.
No pewnie tak, ale tam nie chciało mi się.
Komputer się zakurzył.
Ta, nie? Przez komputer pyk i już.
No.
jeden, dwa przecinek siedem, jakaś teraz wersja jest. Była jeden siedem, a teraz jeden, jeden kropka dwa siedem.
Nie, no ty...
To ja, to ja mam jeden dwa dwa bodajże.
Ha.
Tak podjazd.
No to będzie pierwsze tankowanie w tym roku, ale co tu się dzieje? Tu jest główny zjazd z obwodnicy, z D K siedem nad morze. Tam się jedzie do Krynicy w prawo. Korek jest, kurde, na dwadzieścia kilometrów i jak mam być szczery, to ja dalej nie jadę. Wyskakuję i wracam na nasze tereny i chłopaki też wracają e, w naszym kierunku. Bez sensu tam się przebijać. A jeszcze na jakieś jedzenie? Nie ma mowy. To się rozjeżdżamy, chłopaki idą jeszcze bombą na Winkielki, a ja niestety nudną autostradką wrócę, bo się zrobiło strasznie późno. Jakoś te tempo wiosenne to nie jest takie tempo jak sezonowe, <laughs> bo chcę jeszcze z Piotrusiem wyskoczyć eee, trochę na basenik. Także lecę na bazę. Powiem wam, że kurczę, wszędzie widać motocyklistów. Uhuhu, widać, że ta wiosna już, już tuż, tuż, już jest, już puka do każdego garażu. <laughs> Fajna traska, ale tak jak słyszeliście, chcę jeszcze spędzić trochę czasu z rodziną, więc wracam jak zawsze, prawie jak zawsze, bo nie tak jak zawsze, bo yy, przeważnie lecę drogą ekspresową, a tym razem postanowiłem zjechać troszeczkę jeszcze na zakręty. Ale ogólnie jak mam wam po coś powiedzieć o zakrętach, to jestem przerażony. <laughs> Człowiek po prostu jest naprawdę taki sztywny i te zakręty są takie, że, że praktycznie ich e, się boicie, no. E, nie są to takie jakieś super, normalnie bym tutaj jeździliśmy po dwieście na godzinę, a teraz po prostu boję się szybciej, o. E, ma na to wpływ na pewno nawierzchnia, jak widać takie białe pasy, to jest sól i, i, i śnie i ten, sól i piach i wszystko, więc czysto na asfalcie nie jest, ale jakoś tak jeszcze jestem przestraszony. Niby człowiek tego nie zapomina, ale żeby się oswoić z prędkością, to trzeba trochę pojeździć i no jakby, żeby było to bezpieczne, a nie łubu dubu i początek sezonu kończycie w kartoflach. No, to lepiej uważać, no. Ale przejechać się w ogóle, kurczę, i z ekipą spotkać, zajebiście fajnie. Jest to super znowu być w siodle, znowu jeździć. No i te emocje po prostu, jak motocykl przyspiesza, jak hamuje, jak to wszystko tutaj działa, to po prostu jest, no, niesamowite. To samochód trzeba byłoby mieć chyba naprawdę jakiś taki super sportowy, żeby się mieć takie podobne chociaż te emocje. No ja nie wiem, nie miałem nigdy sportowego samochodu, ale tak mi się wydaje. W każdym razie e, jest rewelacyjnie, rewelacyjnie. Na pierwszą trasę nawet uważam, że to dosyć długa trasa, e, żeby pojeździć jako pierwszy, pier-, pierwszy wyjazd, to w sumie tak może dla mnie trochę za dużo. E, no powiedzcie co, a przecież Fabik tyle kilometrów robi. No właśnie dlatego, że robię tyle kilometrów, to niespecjalnie potrzebuję zaraz e, takich łubu-dubu na sam początek czy coś. Jeszcze zdążę się wyjeździć. Mamy cały sezon przed sobą, to ważne, żeby właśnie nie zakończyć tego mm, sezonu już na samym początku, gdyby się coś wydarzyło. Lepiej sobie odpuścić, o tak bym powiedział. No i co? No to ja lecę już na bazę. E, chłopacy tam jeszcze pojechali na obiadek i w ogóle ja odpuściłem ja <laughs> batonik popić i kopać gary i łututu do Piotrusia. Kurde, jak ten świat się zmienił. Ha.